Już mam widzowie, jestem BENIUŚ GLUE. Dzisiaj gramy sobie w grę Criminal Tycoon, widzowie. Gram sobie w Criminal Tycoon. E, mamy trzydzieści dwa tysiące, bo grałem kiedyś. Ale nie mogę na nowo zacząć, bo nie ma opcji. Trzeba rebirth robić, a wiecie, ja nie mogę. To więc gramy sobie. Tutaj mamy szyby. Ale to, ale to reaguje. Okej, to dobra, widzowie. Odcinek nie będzie za długi, bo jak znam, bo nie mam zamiaru zbyt długiego odcinka nagrywać, bo jak znam życie, to tylko stracę czas, bo i tak będzie lagować wszystko. Mi teraz strasznie laguje, więc widzowie, no, odcinek będzie tak z dziesięć minut, widzowie. Odcinek będzie też spóźniony oczywiście, bo, bo no, bo tak. Nie, nie pytajcie czemu, po prostu. Mm. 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 No, mieliście chwilę A S M R, jak żarą jabłko. Nie wiem. Bo to pozdrawiam tą osobę, mój kolega. Bardzo go pozdrawiam. Laguje mi, więc odcinek pewnie i tak nie wpadnie. To odcinek pewnie i tak nie wpadnie. Co nie? Ja. Ale ja się wychodzi, ja się dziwiłem, jak się wychodzi. No. Dobra.
O, ile kasy. Dobra, ile kasy? Dobra, widzowie. Szybko. Wszystko weźmiemy, widzowie. Dobra, widzowie. To strzelam do mnie. O tu chłop do mnie strzela. Oj Boże. Auto mi popsuli. Trudno. Widzowie. Niestety, niestety laguję, więc odcinek nie wyjdzie. Nic z odcinka nie będzie, widzę pewnie. No chyba, że będzie nagranie dobre, bo... Nie. Na pewno nie będzie dobre. Na pewno będzie lagować, więc nie będzie słaby odcinek. Ja mam prawie grafikę na zero. Bo mam grafikę laguje. Więc to jest dziwne, widzowie. Gdzie to muszę dać? Tą kasę. Weź wyjdź stąd, ej. Dobra. Okej, okej. To dziś oddaję kasę. Szczerze? Nie wiem. Się oddaję kasę. Gdzie się... O, tu się dobra, już widzę, gdzie się oddaje. Tu się oddaje, widzowie. Co, co jest z tym? Co się nie tak z tym paskiem? Patrz, czemu to się nie chowa? Co jest? O, chowa się, dobra. Lagę. Dobra, z odcinka raczej nic nie będzie, bo ja widzę, jak to laguje w grze, więc, więc u was też raczej będzie lagować. Dobra. Nie wiem już, ile odcinek trwa.
Odcinek już trwa siedem minut. Nie wiem, widzowie, no. Muszę zrobić tę grę. Tak laguję, no jakby... No, nie, że ja nie chcę, tylko się nie da, tylko mi jest ciężko. Nie? Jest ciężko grać w tą grę. Mi jest ciężko grać w tą grę, widzowie. Właśnie jest tutaj mój kolega. Skoro cały czas laguje. Prawie wszystko mi. Więc no tak słabiutko trochę. Dobra. Dobra, kolejny odcinek może będzie... Ale to na pewno nie teraz, na pewno jak będę miał lepszy... Na pewno jak, na pewno jak będę miał lepszy ten. Na pewno jak będę miał lepszy komputer. Kupię komputer, widzowie. To wtedy ten będzie lepszy ten. Będę chciał nagrywać z nim, bo teraz to się nie da, bo u mnie tak laguje mi wszystko. Tym bardziej jak ja bym miał jeszcze ten. Tak sobie będę z moim właśnie kolegą nagrywał i czasami odcinki. Kiedyś próbowaliśmy i nie pykło, bo cały odcinek był zlogowany. Więc no. Czekajcie. Ja mam, ja mam czasem, że ja nagrywam, to ja i cały czas laguję. To mnie już wkurza. Może u was tak, może wam tak nie laguje bardzo, ale mi mi to laguje mocno. Czekajcie, widzowie. Kupię schody. Zaraz ma. Żadnego, żadnego telefonu nie będę, bo to telefon to jest ciężko. Znaczy, może nie tyle, że ciężko, ale, ale nie mam miejsca.
Nie mam miejsca, widzowie. A nie wiem, co bym musiał usunąć, żeby miał miejsce, więc musiałbym dużo rzeczy usunąć, żeby nagrać. Bo chciałbym pół godziny odcineczek, a to bym musiał usunąć wtedy z... Dobra. Muszę usunąć z... nie wiem. Prawie wszystkie zdjęcia. Więc to to by było ciężej. Czyli... No nie wiem, coś spróbuję, no ale to... Bo te odcinki będą rzad-, rzadko. Ale jak będą odcinki, to będą tego, to będą z tego. Yy, na telefonie. No ale ogólnie to... Ogólnie to laguje. Nie tak bardzo, ale laguje. Idziemy do supermarketu, ten jest okradzięty. okradzięty. Do banku nie pójdę, bo za bardzo laguje, widzę, to bym umarł. Do banku bym zdechł. Do bunkra też nie idę, bo bym zdechł. Dobra. Ja bym rabował z wami. Wszystko. Ale się nie da. Dobra. Dobra. A to jednak nic nie napadnę. Tak nic widzą nie okradniemy. Bo okradają inni. Więc no. Dobra. Idę do bazy budować. Hmm. Ale lagi, lagi. Co chwilę laguje, widzowie. Coś mi się zbugowało z paskiem na tym. Więc nie wiem, siedemnaście minut. jedenaście minut, widzowie.
Wtedy, no wtedy to jak, jakbym ja jeszcze go dodał, jakbym jeszcze dodał, jakbym jeszcze korzystał z Discorda, to wtedy to był pokaz slajdów, by się zrobił z, z mojego komputera. Czy po prostu na przykład. To będzie pokaz slajdów, to ja nie mam. Patrz, patrz jak jest zbugowane gówno. Patrzcie. Znikło, dobra. Żadne zajęcia gówno mam dzisiaj. Żadne zajęcia, co ty mówisz. E M. Ale proszę, ja ci nawet nie odpowiedziałam, czy ja nie. Ja ci nawet nie odpisałam, czy ja nie mam zajęć, więc nie, że ja nie mam zajęć. Co ci do tego informację, że ja niby nie mam? No, ty ja piszę, że nie, że będzie pokaz slajdów na moim komputerze wtedy, a ty nagle piszesz, czy nie masz zajęć? No nie mam, no ale jakim cudem to wy, wywnioskowałeś z wiadomości, które nawet, której ci nawet o tym nie powiedziałam, że nie, że nie mam. Nie kumam. Wiecie to, ten odcinek, dobra, ja wam nagram odcinek. Macie odcineczek krótki. Dłuższego mi się już nie chce, bo już mam dosyć tego, tego pokazu slajdów na moim komputerze, który strasznie laguje. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Czy tak za... Nie wiem. No jutro. Wiem, że jutro miał być odcineczek. Może będzie. Ale nie wiem. Jak tam, bo jak ten odcinek będzie zlagowany i nie wleci, to nie będzie odcinka. Jak ten odcinek jest, to właśnie jutro będzie. To by było na tyle.